Słuchajcie, rozpoczęły się wakacje. Jak wakacje, to las, jezioro. Jak las, to no, mamy o tej porze już jagody, które są pyszne, a poza tym źródłem wielu witamin. Od dziecka uwielbiam na przykład ciasto z jagodami, czy drożdżóweczki z jagodami, a najbardziej pierogi z jagodami. Jak zbierać, to można zbierać ręką, są maszynki. Ja dzisiaj testuję grzebień dla psa. I na pewno widzieliście nieraz coś takiego, a wielu z Was ma takie narzędzie w domku. I naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Jedną ręką ciężko mi będzie pokazać, ale normalnie zbieram w ten sposób jagody, że w jednej ręce trzymam sobie pudełeczko, w które jagody spadają, a drugą ręką zabieram krzaczek, tak, i pociągam. Zobaczcie, te jagody same wpadają. Jagody same po prostu wpadają do pudełeczka. One tutaj zostają. Jeżeli czeszę, widzicie? Zaczynam czesać krzaczek z jagodami, jagody tutaj zostają, wpadają do pudełeczka.